Także doczekaliśmy się w Środzie Śląskiej, w Starostwie Powiatowym, z prawdziwego zdarzenia Biura Obsługi Klienta, z punktem przyjmowania podań. Jak Państwo widzicie, jest to pomieszczenie godne dla naszych mieszkańców, dla naszych klientów. W tym pomieszczeniu zajmujemy się przede wszystkim Wydziałem Komunikacji, prawa jazdy, rejestracja pojazdów. Jest również w tym pomieszczeniu pomieszczenie kasy, więc nie trzeba biegać po bankach, nie trzeba wychodzić z jednego miejsca. I to, co najważniejsze, biuro podawcze, w którym każdy może zostawić i załatwić swoją sprawę. I przede wszystkim najważniejsze rzeczy to to, że jest to na parterze, jest to pomieszczenie duże, wygodne, bezpieczne. O to nam chodziło i, i, i dobrnęliśmy do szczęśliwego końca i jesteśmy dumni z tych pomieszczeń dla wygody naszych pracowników, a przede wszystkim naszych mieszkańców powiatu średzkiego.
Od dnia siódmego listopada dwa tysiące trzynastego roku interesanci Wydziału Spraw Obywatelskich i Komunikacji są obsługiwani w nowych, przystosowanych do tego celu pomieszczeniach. W ramach przebudowy obiektu, w którym obecnie zlokalizowany jest nasz wydział, biuro podawcze i kasa urzędu, zbudowano nowe archiwum podręczne. Instalacja ta została zaprojektowana w taki sposób, aby na wiele lat zabezpieczyć potrzeby wydziału w dziedzinie archiwizacji przechowywania dokumentów, jak również poprawić ergonomię korzystania z jego zasobów.